Po pięciu spotkaniach bez porażki na Legię czeka prestiżowa walka o kolejne trzy punkty. Do Warszawy przyjechała dzisiaj drużyna Widzewa Łódź. Pierwszy kontakt z piłką Dmytro Babiłowa, oprócz bramkarza Michała Huli, jeden z nowych nabytków właśnie w tym okienku transferowym. Pierwsza akcja Jeffera, Jefferson Ortiz! Michal Hula, Hula, Michal Hula! Ponad osiemdziesiąt występów w barwach Legii Warszawa na koncie dwudziestodziewięcioletniego Mikity Storożuka, tak samo jak Portugalczyka Rui Pinto, który dzisiaj zapewne pojawi się jeszcze z ławki rezerwowych. Akcja gospodarzy, jeszcze raz Michal Hula. Strzał Alami Koterwo, za krótko tym razem Ukrainiec. Davi Moreno, dobre zagranie Brazylijczyka kontra Widzewa Łódź, ale też dobry powrót legionistów. Jeszcze raz Marton! Kapitalnie warszawski! Jak na razie jeden faul po stronie widzewiaków. Trzy zwycięstwa na wyjazdach, dwa remisy, trzy porażki drużyny Widzewa Łódź. Akcja prawą stroną, uderzenie obok bramki. Ponownie Jeffer, zagranie z lewego narożnika, Moreno! Obaj teraz Finowie na parkiecie, Tkaczenko, jeszcze Tkaczenko, po raz kolejny Ukrainiec. Między innymi Hugo Alves. Alami Koterwo! Piłka już jednak w rękach jego vis-a-vis Tomasza Warszawskiego. Tkaczenko, Władysław Tkaczenko, Sylla! Erik Sylla, jeden do zera dla gospodarzy! Źle teraz Marton, przechwyt Alvesa, Hugo Alves prawym skrzydłem, Alves! Nie ma drugiej bramki dla legionistów, od razu też ruszamy po drugie pole bramkowe, Ruben Sanchez, Marton! Filip Marton i Widzew ekspresowo doprowadza do wyrównania. Niezbyt długo cieszyli się gospodarze z prowadzenia, teraz muszą uważać na Jeffera, Jefferson Ortiz, Ortiz! Gwizdek arbitrów, Henry Alami Koterwo na lewą stronę, Storożuk i gol! Nikita Storożuk i Legia Warszawa wraca na prowadzenie! Siódmy gol byłego zawodnika Red Devils Chojnice, także Red Dragons Pniewy. Nie dostał jednak podanie tym razem dwudziestodziewięciolatek. Michal Hula, miękkie zagranie w pole karne, strzał nad poprzeczką. Michal Hula, daleki wyrzut blisko Widzewiacy, wyrównania Babiłow, dwa do dwóch.
Ależ mamy rollercoaster emocji w hali w Warszawie. Za każdym razem Legia, jak już wychodzi na prowadzenie jedną bramką, to Widzew natychmiastowo odpowiada. Po raz pierwszy kadra widzewiaków awansowała na młodzieżowe Mistrzostwa Polski niezależnie od kategorii wiekowej. Jeszcze raz Żmijewski. Jeffer, dobre wycofanie piłki, zatrzymany Rybicki. Urahano Iwano-Frankiwsk z ekipą, z którą sięgał także między innymi po Puchar Ukrainy. Dobrze rozczytali jego intencje gracze Widzewa Łódź. Sebastian Baczo, Dmytro Babiłow na lewą stronę, Filip Marton, Marton, Filip Marton. Wycofanie w okolicy linii środkowej, Jefferson Ortiz. Jeffer kontra Storożuk, Jefferson Ortiz! Jefferson Ortiz i to Widzew obejmuje prowadzenie w Warszawie. Zatrzymany Hugo Alves, Babiłow! Wraca piłka do Henry'ego Alamico-Tervo. Babiłow, zatrzymany Ukrainiec, Mikita Storożuk, Tkaczenko! Władysław Tkaczenko i na początku drugiej połowy mamy już remis. Rezultat remisowy trzy do trzech i kolejną akcję gospodarzy, niedokładnie Storożuk, przechwyt drużyny przyjezdnych. Rzut wolny Alves zostawia piłkę kolegom. Rzut wolny dla Legii, słupek! Ładne zagranie, Oskar Szczepański! cztery do trzech! Ależ kapitalnie w polu karnym odnalazł się Jarosław Żmijewski, Ukrainiec. Ponownie wyprowadza Legię na jednobramkowe prowadzenie. Zagranie wzdłuż prawej strony, Rybicki, zablokowany Ukrainiec, kontra gospodarzy Hugo Alves. Alves, Żmijewski! Sporo miejsca z prawej strony mieli legioniści, teraz ustawiony już Widzew na własnej połowie Hugo Alves! Świetna okazja dla gości, Babiłow, Babiłow! Warszawski wybija Możejko. Za moment legioniści mogą strzelać do pustej siatki. Czy będzie tak w tej akcji? Strata Baczo, uderzenie gospodarzy i gol! Nic nie wyszło drużynie Widzewa Łódź z akcji z wycofanym bramkarzem, a Legia za sprawą jubilata Henry'ego Alamico-Tervo trafia na pięć do trzech.
Kolejny raz ryzykownie Widzew, szansa na szóstą bramkę. Okazja na strzał z daleka Jeffer, zatrzymany Kolumbijczyk i okazja na kontratak Erik Sylla, Erik Sylla! Jeszcze Moreno! Broni w tej sytuacji brazylijski pivot. Erik Sylla po raz kolejny! Zatrzymany reprezentant Finlandii. Ruben Sanchez, Możejko, Możejko! Michal Hula. Dobre zagranie Marton! Stały fragment gry jeszcze raz dla Widzewiaków! Warszawski broni strzał Martona. Piękna interwencja Tomasza Warszawskiego, jak będzie teraz Babiłow do Moreno. czternaście trafień już na koncie nawet Erika Sylli. Potencjalna walka o koronę króla strzelców. Dawi Moreno, piłka w polu karnym. Tomasz Warszawski zatrzymuje teraz Dmytro Rybickiego. Tomasz Warszawski jednak kolejny świetny występ, jeżeli chodzi o golkipera warszawskiej Legii. Jeszcze Michal Hula. Dobre zagranie na prawą stronę. Ostatni kontakt z piłką po stronie Widzewiaków, drużyny, która po raz drugi w tym sezonie przegrywa klasykę z warszawską Legią. Na własnym terenie Widzew przegrał cztery do siedmiu, natomiast w Warszawie przegrywa różnicą dwóch trafień. Bardzo dobra ta pierwsza połowa, szczególnie dla Widzewa Łódź. Prowadzenie trzy do dwóch, bramki Babiłowa, Martona i Jeffersona Ortiza, no ale później kolejne dwadzieścia minut już wyraźnie pod dyktando trenera Jussiego Nyströma i jego podopiecznych. Widać też to po liczbie strzałów. W tej pierwszej połowie mieliśmy więcej uderzeń, jeżeli chodzi o Widzewa Łódź.